Hej, cześć Wam. Dziś będzie dosyć personalnie. Chciałem z Wami pogadać na temat, dlaczego w ogóle robię to, co robię, ponieważ sporo z Was pyta się mnie, jak produkcja tego kontentu wpływa na moją firmę, czy to mi pomaga, czy, czy, czy może to jest bez sensu. Bo jak wiecie, nie ogląda mnie wiele ludzi i, i kil- dostałem kilka takich pytań, że, że w ogóle, że się jeszcze nie poddałem, że się niektórzy dziwią, bo tam parę dziesiąt, sto, dwieście odwiedzin pod, fir- pod filmem to jest przecież nic. Więc powiem Wam, dlaczego to robię i co mi to daje. Przede wszystkim, no, żałuję, że wystartowałem tak późno. Chciałem to zacząć dobre pięć lat temu, natomiast zawsze nie miałem do tego odwagi i wiem, że straciłem już kupę lat, których nie odrobię. Zacząłem późno, już podejrzewam, że rynek, w którym teraz się poruszam, jest bardzo przesycony, więc będzie mi bardzo ciężko się tam wybić, ale tak naprawdę ile ludzi mnie ogląda, daje mi każdy, każdy jeden komentarz, każdy kolejne kilka views daje mi poczucie, że to, co robię, jest dobre i powoduje, że chcę robić tego jeszcze więcej. I co mi to w ogóle daje? Ponieważ ja nigdy sobie z tego sprawy nie, nie zdawałem, co właśnie takie kręcenie filmów może dawać, a daje bardzo dużo rzeczy. Przede wszystkim to, że odzywają się do mnie ludzie, których bym nigdy nie poznał i ci ludzie są po prostu fenomenalni. Dlaczego oni się do mnie odzywają? No podejrzewam, że no widzą gdzieś tam jakiś kawałek mnie i on im po prostu odpowiada. Tych ludzi oczywiście nie ma nie wiadomo jakiej ilości, ale to też nie chodzi o to. Zawsze wiadomo, lepiej mieć mniej znajomych, ale lepszych. I ci ludzie zaczynają się pojawiać coraz częściej. Dla mnie każdy taki kontakt kogoś, który jest, nie wiem, znacznie bardziej popularny ode mnie i osiągnął wiele więcej. I taka osoba, jak się do mnie odezwie, naprawdę jest to genialne uczucie. Czegoś takiego nie da się kupić za żadne pieniądze, żaden genialny marketingowiec czegoś takiego dla Was nigdy nie zrobi, jak właśnie takie dzielenie się wiedzą i trafianie do ludzi, którym się to podoba. To są naprawdę świetne rozmowy, świetne rzeczy zaczynają się dziać, e, mimo że tak mało ludzi mnie ogląda, to idzie cały czas do góry i myślę, że już będzie tylko lepiej. Natomiast mm, co jeszcze mógłbym do tego dodać? No jeżeli jesteście na, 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 że tak powiem, takim rozdrożu, czy zacząć to robić, czy nie, i dziennie w zasadzie o tym myślicie i nie umiecie wystartować, po prostu ruszcie, ruszcie, bo miesiąc, dwa, trzy tak naprawdę zweryfikuje, czy Wam się to podoba, bo ja sam na początku miałem troszkę tak, że okej, zrobiłem kilka rzeczy, podobały mi się, a później mnie do tego nie ciągło, ale minął jakiś czas i znowu chciałem to robić, a w momencie jak zaczęli się odzywać, jak, jak, jak inne osoby zaczęły, że tak powiem, wchodzić w mój biznes, w moje życie, to, to zmieniło wszystko. Po prostu kilka maili, które dostajesz, które ci w czymś pomagają, otwierają ci oczy, jakie w ogóle tworzenie kontentu, jakie to w ogóle są genialne możliwości rozwoju. I nie mówię tutaj o zarabianiu pieniędzy, to w ogóle o to nie chodzi. Tylko o poznawanie przede wszystkim ludzi i otwieranie różnych rodzajów kontaktów, których nigdy w życiu byście nie osiągnęli. Nie ma szans. To jest, że tak powiem, ja już widzę, że jest tak społeczność tych ludzi, którzy tworzą content i ci ludzie, którzy reagują na ten content, to są zupełnie inni ludzie którzy, niż ci, którzy szukają, nie wiem, e, jakichś projektowania stron w internecie. To jest zupełnie inna liga ludzi, zupełnie inaczej się z nimi rozmawia i, i robi po prostu fajne rzeczy. I wiem, że jeszcze dużo przede mną, to jest mój mega początek, po-, powolny, jakoś to się ro-, idzie do przodu, ale czuję, że jeszcze dużo przede mną fajnych, fajnych rzeczy mnie czeka, także na pewno nie będę zwalniał. A tak jak mówiłem, jeżeli masz, nie wiem, wstydzisz się troszkę, nie chcesz, boisz się tego, tego zacząć robić, zacznij to, zacznij to robić, bo naprawdę zmienia to wszystko. Dobra, trochę się rozgadałem. <laughs> Jeśli ci się podobało, daj znać, jeśli nie, też daj znać. No i do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymaj się, cześć, bye bye.